Witam Was z tej strony Kairos w kolejnym odcinku z ciekawostek ze świata Gothic. Po dosyć długiej przerwie, ponad 3-tygodniowej, jednakże brak filmów wynikał po prostu z mojego lenistwa i faktu, że po prostu mi się nie chciało nagrywać. Taka krótka przerwa od YouTube'a. Niestety ten filmik nie posiada intra, ponieważ miałem format komputera i zapomniałem sobie przerzucić po prostu plik z tym intrem. Nie martwcie się, nowe intro będzie już w kolejnym odcinku, także zapraszam wszystkich do oglądania. Na sam początek przejdźmy do Harada. Towary wykute przez niego sprzedaje na targowisku Hakon. Mimo iż jest on dobrym kowalem, nie potrafi on naprawiać biżuterii, o czym dowiadujemy się w trzecim rozdziale gry. Przejdźmy teraz do Carla. Carl jest jednym z najlepszych nauczycieli siły, uczy jej aż do 120 punktów. Jeśli bezimienny jest czeladnikiem u Harada, Carl jest jednym z nieskończonych źródeł dochodów. Wystarczy go bić, aby zdobyć nieograniczoną ilość stali. Niweluje to patch Service Pack 1.4.
No, teraz
Zobaczmy sami, jednakże jestem jeszcze zbyt słaby. Krótka przerwa. Tak, zobaczmy teraz. Chodź tu, Carl. Nie to, co ty robisz. No i mamy tutaj gorącą stal oraz zwykłą. Poczekajmy, aż Carl wstanie. Carl z powrotem podszedł do wiadra z wodą. Znowu możemy go uderzyć. I znowu ma on przy sobie gorące ostrze. Lepiej jest to robić, kiedy jest przy piecu, bo wtedy dostajemy rozgrzaną stal. Mimo że jestem teraz w Gothicu dwójce, opowiem coś o rączce. Tutaj macie jego zdjęcie, tak dla przypomnienia. Tak, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że przed wydarzeniem z Gothica 1 Rączka należał do gildii złodziei, gdyż Jesper mówi bezimiennemu, ale pewnego dnia został złapany i wyrzucono go za barierę, gdyż sam Rączka także mówi: sądzę bez żadnej skromności, że jestem jednym z najlepszych złodziei zrzucony do tej zakichanej kolonii. Świadczy o tym również fakt, że na niemieckich stronach w dziale mapy kanały Khorinis znajduje się pomieszczenie o nazwie Fingers Room, pokój Rączki. A to miejsce to jest prawdopodobnie tutaj. Potrzebny nam jest klucz, żeby otworzyć to miejsce, którego akurat nie posiadam.
Bez właściwego klucza nigdy tego
Właśnie. Jak sami tutaj wejdziemy do pomieszczenia, jest tutaj ciemno, jakby nie zaglądał tutaj nikt od lat. Jest tutaj kufer, który jest naprawdę bardzo ciężki do otworzenia, który prawdopodobnie należy właśnie do Rączki. W Gothicu 2 Diego mówi bezimiennemu, gdzie ukrył swoje złoto. W Górniczej Dolinie na placu wymian. Jednakże w Gothicu 1 tego złota nigdzie nie ma. Kod na przywołanie Diego to jest insert PC podkreślenie thief, co na polski tłumaczyć oznacza złodzieja.
Czekaj, to nie mój problem. Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Jeśli zaatakujemy Diega, pogrozi nam tylko pięścią.
Się skończyło już dawno temu.
W sumie to nie robi nawet nic. W czwartym rozdziale gry, gdzie wszyscy strażnicy próbują nas zamordować, a cienie uciekają przed nami, możemy spotkać Diego. Jednakże Diego nie ma swojej
Hej, cii, bądź.
Cześć, Diego.
normalnej gildii.
Co ma znaczyć?
Nic nie. O za.
Przepraszam za to. Gildia Diego to mag ognia. Co jest dosyć dziwne. No, w sumie to nie jest dziwne, a w miarę logiczne, ponieważ jeżeli Diego dalej miałby gildię cienia, uciekałby przed bohaterem, a gdyby miał gildię strażnika, próbowałby go zabić. No, poziom Diega jest dosyć ciekawy. 999. Sam Diego jest oczywiście najlepszym przyjacielem bohatera i zna się z nim najdłużej ze wszystkich. Wszystkie owce Pepe na imię mają Betsy, a barany Bruce, a sam Pepe ma model twarzy taki sam jak kupiec Baltron. Ostatnia ciekawostka będzie odnośnie obozu bandytów w Khorinis. Prawdopodobnie to była jakaś wieża strażnicza lub obserwacyjna, a bandyci po prostu ją przejęli. Możliwe, że była to kiedyś dawna kopalnia, ponieważ jak widzicie jest tutaj zamknięty szyb, a w środku są pełzacze, które już... Co może właśnie świadczyć o tym, że od dawna nie jest on używany. Co jest najdziwniejsze ze wszystkich? Mamy tutaj kolejną taką małą wieżę. Możemy wejść na sam jej szczyt. Oczywiście chodzi mi teraz o Gothic 2 Noc Kruka, bo w podstawce tego nie ma. Możemy tam wejść. Po pewnym czasie powinno nam się udać. Trzeba się jedynie dobrze, o, tak ustawić. I mamy tutaj ognisty łuk oraz ogniste strzały, co jest dziwne, bo trochę, no jakby to rzec. Bandyci jakby nie mieli w ogóle pojęcia o tym, że znajduje się tam taki łuk oraz strzały i po prostu jeszcze go nie zabrali. Kawałek dalej, za obozem bandytów, jak się zdążyłem zabić, idąc tutaj, możemy natrafić na kolejną jaskinię, jakby kolejny szyb kopalniany. Oczywiście drzwi nie wymagają żadnego klucza, a w środku możemy spotkać ożywieńców. I ostatnia rzecz na temat obozu bandytów. Może nie obozu bandytów, ale teraz listy gończe za bohaterem. Nie zastanawiało was, kto wprowadził te listy gończe? Tak, wszyscy dobrze wiemy, że kto zrobił Kruk. No dobra, ale Kruka nie ma w podstawce Gothica 2, więc skąd się wzięły w Gothicu 2 listy gończe? Otóż za poleceniem poszukiwaczy Dexter wprowadził w Gothicu 2 listy gończe. Więc tak, w sumie reasumując, Gothic 2 za listy gończe są odpowiedzialni poszukiwacze, a w Gothicu 2 Noc Kruka Kruk. Dobra, to już by były wszystkie ciekawostki jak na ten odcinek. Tak, wiem, bo ponad 5-minutowy filmik z tego gdzieś chyba wyszedł. Dobra, w każdym bądź razie, jeżeli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco, subskrybuj. Przy obecnej liczbie subskrybentów każda łapka jest dla mnie ważna oraz każdy widz, więc naprawdę z góry dziękuję wszystkim. Dobra, to już by było na tyle. Na razie i wyczekujcie kolejnego odcinka i myślę, że nie będzie kolejnego za 3 tygodnie, a maksymalnie za tydzień, dwa. Także na razie.